Dzień dobry, dzień dobry. Zobacz, mamy B M S-a V dziewiętnaście, nowa wersja B M S-a. No to co, musimy mu się przyjrzeć, nie? B M S-a mam z Polski od Miaoxin Tie. Znana Chinka w Polsce. Od dwóch lat powiedzmy sprzedaje ogniwa, obudowy. Ale może najpierw od kawy zaczniemy, co? Kawa najważniejsza, trzeba się napić. Dzisiaj kawę pije z nami pan Grzegorz, pan Grzegorz Krzepowski. Panie Grzegorzu, bardzo dziękuję za wsparcie w formie wirtualnej kawy. No i co? No i co? B M S-ik V dziewiętnaście, nowa wersja, już jest jak, od jakiegoś czasu dostępna. Ja też zamówiłem na AliExpress, zamówiłem jeszcze u innego sprzedawcy z Chin. <clears throat> I tak sobie, wiesz, oczekuję bardzo długo na nie. A tu widzisz, od słowa do słowa i się okazało, że Miaoxin ma u nas w Polsce od ręki dostępne, bez problemu w ogóle. Co tutaj mamy? Wyświetlacz, tak? Wyświetlacz. Wyświetlacz jest nowy, jakieś tam zmiany powprowadzali. Jeżeli miałeś J K B M S-a, no to wiesz, że poprzedni powiedzmy był zabudowany w całej tej plastikowej obudowie i miałeś takie śrubki do przykręcania do obudowy. Tutaj mamy odkryty wyświetlacz i po prostu taśmę dwustronną, czyli jak masz dziurę w obudowie, to przyklejasz go tak do obudowy. Będzie się trzymał na tej taśmie. No nie wiem, no nie wiem, czy ta taśma mm, na dłuższą metę czy się spisze, co? Sam B M S, konstrukcyjnie nic tam nie zobaczymy. Natomiast co ja mogę Ci powiedzieć, co podejrzewam? Podejrzewam, że wszystkie poprawki z V piętnaście, których już nie mogli wprowadzić, powiedzmy programowo, bo bardzo dużo tego B M S-a naprawiali softami, aktualizacjami, a to, czego nie mogli już naprawić oprogramowaniem, to po prostu w tej wersji właśnie już fizycznie naprawili. No bo powiem Ci, nie widzę żadnej różnicy, nie widzę. Tu mamy dodatkowy przewód, tu mamy naszą komunikację z ogniwami, komunikację pan, panel tylny, tak? Tu było ogrzewanie, ta mała wtyczka. Chyba tak, chyba ogrzewanie cel, sterowanie matami. Standardowy zestaw, standardowy zestaw, zobacz, kabelki, powiedzmy, panel do komunikacji, no i przewody do ogniw oraz czujniki temperatury, cztery sztuki, tak? Standardowy zestaw, czekaj, czekaj, podłączymy to, uruchomimy go. A tak się składa, że mam tutaj kilka cel, tak więc zabierzemy osiem sztuk i uruchomimy sobie B M S-a w systemie dwudziestoczterowoltowym. Dokładnie ten B M S może pracować w osiem S i szesnaście S, tak? Czyli dwadzieścia cztery oraz czterdzieści osiem woltów. Nie chce mi się wszystkich tych ogniw podpinać, dlatego zrobiłem tak. Uruchomimy go w systemie dwudziestoczterowoltowym. Tak jak widzisz, nie podłączyłem tych dwóch wtyczek. Tutaj będziemy mieli jeszcze błędy na temat temperatury w B M S-ie, ponieważ nie będzie widział dwóch pozostałych czujników temperatury. No ale to nie jest problem, my go chcemy uruchomić, tylko zobaczyć. Podłączymy sobie jeszcze płytkę do komunikacji.
Wyświetlacz i zaraz go uruchomimy. Dobra, płytka podpięta, wszystkie przewody do niej mamy, tak? Teraz po kolei czarny tu, biały, gdzie nam pasuje, tutaj i następny biały tutaj. I nasza komunikacja jest gotowa, ok. To teraz jeszcze ten kolega, teraz jeszcze wyświetlacz, który ma tylko jeden przewód. A gdzie jest włącznik z tego B M S-a? I wtyczka pasuje nam tutaj do wejścia kwart. Nie mamy włącznika do niego. Nie było w zestawie. Mam pudełko z pierdołami z innych B M S-ów. I tu mam włącznik. Jest. Jeżeli teraz podałbyś napięcie na B M S-a, to uruchomisz go, tak? Możesz go normalnie bez guzika power uruchomić. Chyba że możemy tu jeszcze resetem. Nie, nie reaguje. Jeśli będziesz w takiej samej sytuacji jak ja, nie dostaniesz włącznika power, nie przejmuj się. Podaj mu napięcie normalnie na wyjściu tutaj na power minus i automatycznie się uruchomi, wiesz, ponieważ napięcie go też pobudza. Gotowe na pierwsze uruchomienie? Proszę bardzo. Proszę, jaki mamy ładny wyświetlacz. Fajnie ten dotyk działa. No. Zdecydowanie lepiej niż w tamtym wyświetlaczu. Dobra, wejdziemy sobie w ustawienia teraz tego B M S-a. Podamy mu informację, że jest w systemie dwudziestoczterowoltowym, żeby nam tu kolega błędów nie robił żadnych. Ok, to będzie ten pierwszy. Jesteśmy połączeni. Pokaż alarmy. Dokładnie. Weryfikuj po hasło. Wybieramy ogniwa LiFePO cztery. Sztuk w tym przypadku osiem. dwieście osiemdziesiąt amperogodzin. Zobaczmy teraz. Pokaż alarmy. Tak jak widzisz, alarmy mamy dwa na temat hasła. Zmodyfikuj hasło, ponieważ jest domyślne. Oraz mamy drugi alarm na temat mm, czujników temperatury, tak? Ponieważ tylko dwa czujniki podłączyliśmy. Tak jak widzisz, batery T cztery oraz batery T pięć mamy N A, niedostępne, tak? T jeden oraz T dwa pokazuje nam dwadzieścia jeden i pół stopnia, są podłączone, spoko, to nie ma problemu ten alarm, ale B M S jest uruchomiony. Zobaczmy sobie tu jeszcze w ustawienia, czy tu coś dodali. Nie, nie widzę nic, nie widzę. A pokaż Quart Protocol, czy coś więcej mamy. J K Modbus, bla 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 bla. Voltronic.
Wszystko to samo, nawet na Chińczyka możemy ustawić od razu czternastkę. Zapisz. Wszystko to samo dokładnie. Kalibracja powiedzmy przewodów, tak? Rezystancji przewodów. Też nic nie dodane, wszystko po staremu. Ok, czyli po prostu mamy jakieś tam kosmetyczne zmiany. Najważniejsze tutaj, nasz wyświetlacz. Mamy cele, napięcia, co się dzieje na nich. Wybraliśmy sobie tutaj język angielski od razu na starcie. Pojemność baterii. Podejrzewana pojemność powiedzmy dwieście amperogodzin, siedemdziesiąt jeden procent stan naładowania, dwadzieścia sześć woltów. Aha, tutaj mamy informację w przypadku, gdybyśmy go zaczęli ładować, tak? Ładowanie, rozładowanie uruchomione. Alarm, alarm się świeci, tak, jest aktywny. I alarm też nam się świeci tutaj na naszej płytce czerwonej, tutaj, ponieważ mamy domyślne hasło, tak? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jak zmienimy hasło, zniknie ten alarm. Ale tutaj w ostatniej zakładce wcześniej mieliśmy właśnie informację z alarmami, tak? Jeżeli jakiś alarm wystąpił, to tu pisało, co to za alarm. Natomiast teraz dali nam taką opcję. Tak jak magazyny od pana Bogdana, tak? Dokładnie to samo. W trzeciej zakładce mamy ustawienia. Żeby nie wchodzić w aplikację, tu sobie wybieramy komunikację, jaką mamy z naszym falownikiem. Ja wybrałem właśnie czternastkę dla Chińczyka, pylon low voltage. No i tak zostało, tak? No i dla Kana. Dla Kana możemy na przykład D E sobie wybrać już z poziomu tutaj wyświetlacza. Okej, okej. Pak. W poprzednim B M S-ie, w tym środkowej powiedzmy zakładce, mieliśmy wszystkie napięcia z naszych cel, tak? Wszystkie cele widzieliśmy. Tutaj widzimy to tak. Teraz widzimy osiem cel. Okej. Mhm. Też fajnie, też fajnie. Ale wiesz co? <clears throat> Zobacz. Tu widzimy nasze pakiety w takim razie na tym wyświetlaczu. Zworki tutaj na tej płytce komunikacyjnej. Muszę cofnąć troszkę. Tutaj zworki mamy, tak jak widzisz, wszystkie na zero. Nie ma nadanego adresu. Ten B M S teraz pracuje jako master, tak? To zrobimy sobie inaczej. Bo ja tu mam magazyn energii jeden. Czekaj. Zabiorę ten magazyn, podjadę nim tu do tego B M S-a i podłączymy go. Samą komunikację. Mój magazyn jest czterdziestoośmiowoltowy, ten, który mamy teraz na stoliku, jest dwadzieścia cztery. To nie problem, ponieważ my tylko komunikację łączymy. Mam nadzieję, że widać. O, może tak. I teraz w tym magazynie wrzucimy sobie zworkę numer jeden. Mamy, zworka numer jeden jest aktywna. Teraz ten magazyn pracuje jako slave. Slave numer jeden, tak? Master nie ma żadnej zworki. I łączymy się tutaj z portami parallel.
Zobaczymy, czy teraz ten nowszy B M S zobaczy ten starszy. Nie widzi. Nie widzi. I teraz jedno z dwóch. Albo komunikacja nie widzi, ponieważ pracują na różnych napięciach, albo komunikacja nie widzi, no bo po prostu nie widzi. No niestety nie widzą się. Nie widzi ten, bo powinniśmy teraz tutaj drugi pakiet widzieć i mieć możliwość tak samo wejść w niego, ale nie widzi. Nie wiem, czego to jest wina, czy tego właśnie, że mamy w dwóch napięciach, powiedzmy tamten pracuje dwadzieścia cztery wolty, ten czterdzieści osiem. Dla mnie osobiście nie powinno to mieć różnicy. Powinniśmy po prostu tu widzieć kolejny pakiet i w tym pakiecie szesnaście ogniw, nie? No bo napięciowo nie są połączone ze sobą. Ale, ale pójdziemy krok dalej w takim razie. To teraz jesteśmy wpięci do mastera w drugie wejście przewodem i połączymy komputer, co? Połączymy komputer i uruchomimy aplikację od nich. I nie widzi pakietu. Nie widzi, dobra. Czekaj, wypniemy wtyczkę z pierwszego B M S a, z tej V dziewiętnaście. Też nie widzi, ok. Sam magazyn, solo. Ok, pojawił się. Zworki były na odwrót, wiesz? Płytkę miałem do góry nogami i zasugerowałem się, że są wszystkie na off, a wszystkie miały adresy nadane. Teraz master jest, powiedzmy, jako master faktycznie. Mój magazyn czterdzieści osiem woltów jest jako, powiedzmy, numer jeden. Tak jak widzisz, komunikację z samym jednym magazynem mamy. Ten jest jako slave jeden i teraz połączymy z powrotem komunikację jednego magazynu z drugim. Mamy podpięte i teraz pak. Proszę bardzo. Teraz działa. Mamy drugi pakiet. Czyli na naszym masterze widzimy oba pakiety. Wejdziemy sobie w drugi pakiet. Dokładnie. Mamy stan naładowania sześćdziesiąt pięć procent. Mamy informację z wszystkich szesnastu cel. Natomiast jeżeli damy wstecz, wejdziemy w pierwszy pakiet, to mamy informację tylko z ośmiu, tak? Dokładnie z tego B M S a. Fajnie, fajnie, że na jednym wyświetlaczu powiedzmy będziesz miał możliwość teraz podglądu wszystkich pakietów, tak? No bo to nie jest tylko dwóch, podłączysz cztery, pięć, obojętnie. To powiedzmy podchodzisz do mastera, na masterze wybierasz pakiety i możesz sobie je po kolei oglądać. Nie musisz czy komputerem, czy aplikacją kombinować, masz to taki powiedzmy dodatkową opcję pod ręką, ale powiedzmy w tych magazynach, co pan Bogdan sprzedaje, jest dokładnie to samo. Dokładnie to samo. Powiedzmy, jeżeli pospinasz magazyny razem na tych kolorowych wyświetlaczach, to w masterze podchodzisz do mastera i góra-dół sobie skaczesz pomiędzy magazynami. Konkurencja nie śpi. Konkurencja nie śpi. J K i Seplos się gonią. Ale okej, okej. Mamy te dwa pakiety ze sobą spięte. Mamy adresy zadane. To co? To teraz podłączymy się z powrotem do komputera. Zobaczymy, czy oba pakiety komputer widzi, nie? Rozłącz, połącz.
Nie widzi, nie widzi. No dobra, jest. Chwilę potrzebował. Mamy device zero, czyli nasz master. osiem cel tylko, ponieważ dwadzieścia cztery wolty. Device jeden to jest nasz drugi magazyn, tak? Tutaj mamy szesnaście cel. Chciałem wejść tutaj w about, w informacje, ale nie wejdę, ponieważ są ustawione i tylko, tylko ten master może wprowadzać zmiany. Musielibyśmy mastera odpiąć i wtedy my możemy wprowadzać zmiany z laptopa, tak? Bo chciałem tutaj Ci pokazać about, że jeden jest dziewiętnastka, drugi piętnastka soft. No ale mamy, mamy komunikację, oba magazyny działają, działają wstecz, działają ze sobą jak najbardziej. W zasadzie muszą, nie? W zasadzie muszą, nie ma tutaj, nie ma, że boli. Ale mi się podoba, jestem na tak. Nie wiem, jak ta dwustronna taśma się spisze, czy te wyświetlacze nie będą odpadać z tych obudów i troszeczkę, wiesz co mnie martwi? Troszeczkę mnie martwi, zobacz te szkło. Pewnie tego nie widać. A jest mega cieniutkie, naprawdę cieniutkie. Żeby te wyświetlacze całe dojeżdżały do ludzi, wiesz, bo to bardzo łatwo go uszkodzić. Mm, te poprzednie wyświetlacze fajna, szeroka obudowa plastikowa, wiesz, tak powiedzmy bezpiecznie, nie? A tutaj, no tutaj już delikatnie, tu już trzeba uważać, to jest naprawdę delikatne. Szkoda, że te bebechy na wierzchu, nie jest to schowane niczym, zakryte. Ale fajnie, forma taka, powiedzmy, bardziej mi się podoba, no. Zobacz, no jedno i drugie dokładnie to samo. Tak mamy w starej wersji, tak mamy w nowej. Tu masz cell voltage, tutaj masz pakiety, po prostu wybierasz, który chcesz oglądać. Nie wiem, co to jest, bo powiedziałbym, że to jest stan ładowania, ale to cały czas chodzi, a przecież ładowanie nie jest żadne podpięte. No i tu w trzeciej zakładce mieliśmy alarmy, a tu w trzeciej zakładce już nie mamy alarmów, tylko wybieramy sobie komunikację. Mogliby nam dać, powiedzmy, z poziomu aplikacji możliwość wprowadzenia zmian tutaj. Co chcemy mieć w trzeciej zakładce, czy chcemy mieć ustawienia, czy chcemy mieć alarmy, czy jakieś inne opcje, nie wiem. No bo, no szczerze, jeżeli podejdziesz do B M S-a, wybierzesz port komunikacji, to robisz to jednorazowo. Jednorazowo podłączysz komunikację, wybierzesz i już nigdy więcej tam nie wracasz, nic nie zmieniasz, nie? No to troszkę się marnuje, nie? Ta trzecia zakładka, powiedzmy. Battery capacity pięćset sześćdziesiąt. Aha, dobra, połączył sobie jedno i drugie razem. No okej, okej. dwieście osiemdziesiąt tu i dwieście osiemdziesiąt tu. Co myślisz, co? Zostaw komentarz, co sądzisz o tym wyświetlaczu, o tych zmianach. Zobaczymy zmiany, nie? Zobaczymy zmiany dopiero technicznie, jak zaczną pracować te B M S-y. Zobaczymy, czy będą generować jakieś problemy. Czy już, powiedzmy, ten temat mamy za sobą. No bo V piętnaście, powiedzmy ta, która tu jest, do oprogramowania piętnaście trzydzieści sprawiała problemy. Sprawiała problemy i nie warto było w ogóle wchodzić w tego B M S-a, bo tam było więcej problemów niż, powiedzmy, korzystania. Dopiero od piętnaście trzydzieści wszystko już jest fajne, w miarę stabilne i śmiało można już korzystać z niego. Ta dziewiętnastka, myślę, że błędy tej wszystkie ma poprawione. No i powiedzmy, idziemy krok dalej do przodu, tak? Tak jak powiedziałem, B M S-y dostępne w Polsce. No, ja mam tego B M S-a od y, Miaoxin Tie, powiedzmy, to jest Chinka, od której ja kupiłem moje pierwsze ogniwa w moim pierwszym magazynie.
Właśnie są te ogniwa od niej. Do dzisiaj pracują dumnie. Chodzę po tym internecie, szukam tych B M S-ów, zamawiam, a tu kurczę pod ręką, pod ręką normalnie w Warszawie. Oczywiście w opisie filmu zostawiam link do niej, do powiedzmy strony na Alibabie oraz zostawiam kontakt na Facebooku, tak jak kiedyś. To tyle. Dzięki wielkie. No i co, miłego dnia życzę.
Dawaj na kawę, dziś jest testu dzień. Marko robi testy, nie jest źle. Klikaj, oglądaj, lajkuj też. Z kawką lepiej wszystko wiesz. Tu energia, pasja i techniczny chill. Zrób se kawkę, no i wbij. Mamy tu chorobę off-grid w głowie. Każdy magazyn energii rozłoży po słowie. B M S, LiFePO, P V i wiatr. Z Markiem poznasz cały ten świat. Panel na dachu, inwerter gra. Tutaj technika to nie tylko gra. Marko, techniczny vibe. Zrób suba, dzwonek, bo tu czysty hype. Społeczność rośnie, Discord czeka. Tu nie ma lipy, tylko konkret nie ucieka. Kiedy test to konkret test. Z Markiem zawsze wiesz, co jest. Bo to po Marko, techniczny vibe. Zrób suba, dzwonek, bo tu czysty hype. Społeczność rośnie, Discord czeka. Tu nie ma lipy, tylko konkret nie ucieka.